Witam serdecznie. Z tej strony Chimek z kanału Gazetki i Promocje. Tutaj codziennie znajdziesz najciekawsze oferty ulubionych sklepów Polaków. Zapraszam więc do zapoznania się z ofertą i liczę, że przedstawione informacje przydatne Ci będą podczas codziennych zakupów. Zapraszam więc do obejrzenia i mam nadzieję, że szybko ponownie się usłyszymy. Zachęcam do zasubskrybowania kanału i życzę udanych zakupów i niezwykle miłego dnia. Słońce tańczy na mojej twarzy, Twój uśmiech, wszystko rozmarzy. W kieszeni mamy cały świat. Z Tobą każda chwila. А Нет, Pory, lecz nie my Ty i ja Wieczni, wolni Sny Na okrągło kręci mnie Jakby świat miał